Chociaż późno już na zegarku, ale tutaj ciągle na przystanku Woodstock życie tętni. Przed chwilą zszedł ze sceny zespół Natural Mystic i zapytamy, jakie ich wrażenia po koncercie. Witajcie, jakie wrażenia po koncercie?
Jak zawsze doskonałe wrażenia, doskonała publika, doskonała atmosfera. Najlepsza publika.
No Woodstock wiadomo, no, zagrać tutaj to już jest nobilitacja. My jeszcze dzisiaj mamy specjalną okazję, dlatego wrażenia jak najbardziej pozytywne. Publika pomogła w tym wszystkim. To było bardzo potężne przedsięwzięcie logistyczne. Omal się nie udało, ale jednak się udało, także jesteśmy szczęśliwi.
No wiesz, no ulotna chwila, kurczę. Fajnie, że się udało to jakby ogarnąć tutaj. Mam nadzieję, że dobre wrażenie.
Wszyscy dojechali przede wszystkim, to było piękne.
Mamy nadzieję, że dobre wrażenie pozostanie po tym naszym koncercie. No my mamy na pewno no dobre.
Słuchajcie, koncert was dzisiaj tutaj na Woodstocku to wielkie wydarzenie dla was. Tak naprawdę dziś wyszła wasza najnowsza płyta, dzisiaj jest premiera. Jaka to jest płyta i dlaczego ta premiera odbyła się dziś właśnie? Czy to zrządzenie losu, że akurat tak trafiły, czy specjalnie planowaliście, że na tak największym festiwalu i najpiękniejszym festiwalu świata wasza muzyka właśnie dla tych fantastycznych ludzi, którzy przed waszą sceną skakali i klaskali, należało im się właśnie to dzisiaj jakby zaprezentować?
No wiesz co, na pewno zrządzenie losu, ale też zaplanowane po części. <laughs>
Taka zaplanowana niespodzianka trochę.
Nie ma się co oszukiwać, no zależało nam na tym, żeby zrobić premierę tutaj. Tutaj jest taka publiczność, do której my chcemy dotrzeć, znaczy bardzo szeroka. Nie chcemy docierać do jakiejś wąskiej publiczności, chcemy, taka jest też nasza płyta, jest szeroka, chcemy z tą muzyką wychodzić do szerokiej publiczności, dlatego nam strasznie zależało, żeby zrobić tutaj premierę. To, że to się udało, to oczywiście zawdzięczamy wielu osobom, no ale ważne, że się udało, ważne, że się udało i że tak to wyszło, jak wyszło.
No właśnie, powiedzieliście, że wasza muzyka jest dla każdego, czyli wielogatunkowa. Zespół Natural Mystic wywodzi się z nurtu reggae. Powiedzcie mi, bo ja przesłuchiwałem waszą płytę, bo można było ją przesłuchać przedpremierowo, czy to ciągle jest tak naprawdę reggae?
Nigdy nie było do końca to reggae. <laughs> Dużo inspiracji muzycznych. Nigdy nie chcieliśmy szufladkować swojej muzyki i nigdy nie było to stricte reggae i nigdy nie będzie. I mam nadzieję, że coraz bardziej będzie to szersze.
Prawda jest taka, że to, czy to jest reggae, czy nie jest reggae, zależy od tego, kto tego słucha. Jeżeli słuchają tego regowcy, oni twierdzą, że to nie jest reggae. Jeżeli słuchają tego punkowcy, rockowcy, metalowcy, oni twierdzą, że to jest reggae. Więc, a my uważamy, że to jest po prostu nasza muzyka. No, tak jak nie nazywamy jej, że ta piosenka jest reggowa, ta nie jest reggowa. Nie, po prostu to jest nasza muzyka. To tak jak Kinek, nasz wokalista, pięknie to ujął, że to jest unikalny zapis jednej ulotnej chwili, która kiedyś zaistniała i myśmy to zarejestrowali po prostu. I tyle.
Dla mnie to było oczywiście jasne, tylko że tak naprawdę jeśli się czyta waszą jakąś taką bioprasowe albo coś takiego, to zawsze jest gdzieś dopasowują was właśnie do tego nurtu reggae w naszym kraju. I to jest pytanie jakby kolejne, które się nasuwa, czy w naszym kraju ta Nieumiejętność zaszufladkowania atrakcyjnego i zespołu takiego wielogatunkowego jest trudnością w takim razie?
No wiesz, no wynika z tego, że no tak naprawdę jedyną publikę, jaką mamy, to jest właśnie publika stricte reggae'owa.
Wychodzimy z tej sceny.
Nam zależy na tym, żeby jakby tą muzykę zaprezentować szerszemu gronu odbiorców, bo no, ta muzyka, wiesz, no jest, mówią, że eklektyczna, że jest właśnie jakaś taka wyjątkowa, że nie ma czegoś takiego. Różne tam, wiesz, określenia się jakby spotkaliśmy na temat naszego grania. I dlatego, wiesz, dążymy do tego, żeby jakby zaprezentować no, osobom po prostu, którzy lubią dobrą muzę, no i gdzie nam się to udaje, zawsze jest jakby pozytywny odbiór tego. No, ale wiesz, no musimy nad tym popracować, to jest tak naprawdę, żeby gdzieś zaistnieć, trzeba po prostu cały czas robić swoją robotę. No staramy się to robić, nie jest łatwo. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, jesteśmy dobrej myśli.
Oczywiście nie chcemy, nie odcinamy się od tych korzeni, no nie?
No właśnie to chciałam powiedzieć.
To jest tak, myśmy z tego wyrośli jakby i dlatego z tym jesteśmy cały czas kojarzeni, utożsamiani.
Broń Boże.
Natomiast, no tak jak mówię, ta muzyka do końca nie odpowiada takim przyjętym, że tak powiem, regowym standardom, więc to jakby naturalnie wychodzimy z nią do jak najszerszej publiczności, no właśnie po to, żeby ją zaprezentować, żeby pokazać ją ludziom, a nuż się komuś spodoba, no proste.
No, mi się na pewno spodobała i tym kilkuset osobom, nie wiem, z 1000, myślę, że spokojnie podobało się, bo widzieliśmy ich reakcję. To w takim razie powiedzcie mi, bo dzisiaj premiera, jakie pomysły na promocję tej fantastycznej muzyki?
No więc tak, pomysłów jest bardzo dużo, natomiast no wiadomo, realizacja to jest inna sprawa. Znaczy rynek jest jaki jest, nie będziemy tutaj, kurde, wiadomo, powtarzać sloganów. No będziemy robić wszystko, przede wszystkim będziemy chcieli zagrać jak najwięcej koncertów. Mamy już kilka zaplanowanych na najbliższy czas, na najbliższe tygodnie. Będziemy się starali na jesień zrobić może jakiś taki większy ciąg koncertów. Nazwijmy to umownie trasą koncertową, no ale jakby to jest jeszcze wszystko w planach, w powijakach. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie no postaramy się, że tak brzydko powiem, rozreklamować najlepiej jak potrafimy. Wiadomo, internet, różne media. No zobaczymy, no, że tak powiem, standardowy zestaw czynności po wydaniu płyty. <laughs>
No też jakby czekamy na reakcję, jaka będzie po właśnie reakcja publiczności, odbiorców, słuchaczy na tą płytę. No dzisiaj się ukazała, jest tutaj do kupienia, a za tydzień czy dwa będzie w większych sklepach stacjonarnych. Jest też w internecie. Zobaczymy, jakie będzie zainteresowanie i też co powiedzą.
No my jesteśmy chętni zagrać na całym świecie, wszędzie. To tylko chodzi o to, czy to się uda, czy nie. Czy mamy kciuki, żeby się udało.
Dobra, to ja mam takie dzięki.